Co? Co? Ej, co? Pierwsza skrzynka i nowa postać. Nie, co się... Nie. Siema, ja jestem Trzeci, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i ten odcinek nagrywam dzień zanim jeszcze wszedł drugi sezon karnetu zadymiarskiego, ale wy go oglądacie, w sensie opublikuję ten film dzień po tym, jak wszedł karnet zadymiarski, ponieważ jakby wcześniej no nie mogłem tego filmu wrzucić, a więc wrzucam go dopiero teraz. No i dzisiaj, słuchajcie, jak widzicie, jestem na koncie mojej siostry, no i dzisiaj sobie, słuchajcie, odbierzemy dużo, dużo nagród z karnetu zadymiarskiego. I słuchajcie, no generalnie zwróćcie uwagę, moja siostra nie gra zbytnio dużo w Brawl Stars i zwróćcie uwagę, że ile ona ma tutaj jeszcze misji do wykonania. Zwróćcie, jest ich całkiem, no w sumie to nie całkiem, tylko bardzo, ale to bardzo mnóstwo. I mogłaby ona w sumie je zrobić jeszcze dzisiaj i kilka więcej nagród sobie zdobyć. No ale jednak już raczej nie zdążymy, bo niezbyt mamy czas. Więc słuchajcie, dzisiaj musimy szybko to nagrać, ten opening, a więc słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy ten odcinek, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie więcej takich openingów właśnie. Oraz zostawcie również subskrypcję na moim kanale, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, bo myślę, że serio moje filmy są ciekawe i jeśli lubicie Brawl Stars, no to naprawdę mój kanał was zainteresuje. No i słuchajcie, myślę, że bez niepotrzebnego przedłużania, bez żadnego pokazywania szans, no w sumie to mogę wam pokazać tylko, kogo moja siostra ma do trafienia. A więc ma ona do trafienia Nani, Max, Pana P, Kiełka, Spike'a, Leona, Sandiego oraz Gale'a. I mam nadzieję, że dzisiaj kogoś uda nam się trafić. No i jak już mówiłem, bez przedłużenia myślę, że lecimy do odbierania tych nagród. A więc już jesteśmy tutaj w karnecie zadymiarskim. No i obok mnie jest moja siostra i będziemy sobie, słuchajcie, tutaj odbierali na zmianę, więc kto pierwszy zaczyna? Pokaż palcem, kto zaczyna pierwszy. Dobra, ty zaczynasz pierwsza, no to dawaj, otwieraj małą skrzynkę. Dawaj, no klikaj. Dawaj, otwieraj sobie. Dobra, dawaj, ciśniesz. I co? Co? Ej, co? Pierwsza skrzynka i nowa postać. Nie, co się... Nie. Nie, no nie wierzę w to. Co tu się stało? Ej, pierwsza skrzynka, pierwsza skrzynka. Za to, serio, za to łapka w górę, tutaj nawet Max wam pokazuje, łapka w górę musi być, bo to pierwsza skrzynka i już mamy postać, więc co to będzie dopiero dalej? Dobra, lecimy, teraz ja otwieram i uwaga, klikamy, punkciki do Pam, punkciki do El Primo, punkciki do ośmiobitowca. Dawaj, teraz ty odbierz sobie monety i słuchajcie, czekaj chwilę, albo poczekaj, sobie coś zobaczę. Tak, słuchajcie, teraz słuchajcie, hit. Moja siostra kupiła te 50 monet, słuchajcie, 50 monet kupiła za 30 gemów, więc no straciła te gemy niestety. No bo kupiła to przez przypadek i słuchajcie, wyobraźcie sobie to, tutaj to jest chyba najgorsza nagroda, bo patrzcie, to jest najgorsza nagroda z całego karnetu zadymiarskiego, ona kupiła to za 30 gemów, więc serio, za to również zostawcie łapkę w górę, no bo straciliśmy 30 gemów, za które można by było sobie kupić jakiegoś skina czy coś, a teraz wiadomo, że gemy no jednak są bardzo jakby cenne, bo nie można ich trafiać już ze skrzynek, więc No troszeczkę słabo, że moja siostra wydała aż 30 gemów na tylko 50 monet. To jest chyba największa strata gemów, jaką kiedykolwiek widziałem, bo to w ogóle nie było opłacalne, ale dobra, teraz kto odbiera? Pierwsza byłaś ty, teraz byłem ja, czyli teraz znowuż ty, dawaj, odbieraj sobie te monetki. No i dobra, uwaga, teraz ja mega boxa mam, ej dobra, ale mi się przyfarciło. Dobra, i mamy 5 rzeczy, więc nic nowego nie będzie, w sensie nowej postaci nie będzie, ani Star Powerów, ani gadżetów, więc dobra, punkciki do Barleya, do Rosy, do B, do Karla, do Shelly. No i dobra, tutaj nic ciekawego. Dobra, lecimy sobie może tutaj, zobaczmy teraz zadymiarzy i możemy, słuchajcie, tutaj, a nie, nie możemy, musimy uzbierać monety. I dobra, teraz moja siostra odbiera, dawaj, odbieraj małą skrzynkę. Dobra, klikaj, dawaj. Wcześniej trafiłaś postać, ale teraz już, no nie oszukujmy się. Na razie musimy troszeczkę odczekać na kolejną postać. Dobra, dawaj, klikaj dalej. Pomiń tą skrzynkę już, dawaj, no kliknij jeszcze raz. Dobra, teraz ja, Big Box, więc uwaga, 3 rzeczy, czyli nic nie będzie raczej. Dobra, tutaj, o, punkciki do max, fajnie, dobra, teraz ty odbierasz 10 gemów. Dobra, dawaj, teraz ja Big Boxa, więc dobra, klikamy punkty do Tary, punkty do Ems i świeci się jedynka, czyli teraz coś będzie, ale no według mnie to nie będzie postać, no bo to już by było za mocne. Nie, nie zamykamy oczu, więc dawaj, klikamy po prostu, no i gadżet do Tika. Zapasowa mina, działa on tak, że Tik wykonuje błyskawiczny zryw, zostawiając na ziemi jedną minę. Więc serio, fajnie, nowa postać, gadżet. Więc serio, mega kozacko i dawaj, teraz ty klikasz na małą skrzyneczkę, dawaj, klikasz i uwaga, co tutaj będzie, uwaga, zobaczmy, klikaj po prostu, dobra, Tara 6, Daryl 8, dobra, klikamy to, dobra, i teraz ja Big Boxa, więc uwaga, 98 monet, punkty do Mortisa, punkty do Max, więc fajnie, punkty do Jackie, dobra, teraz sobie zobaczmy, czy możemy ulepszyć, tak, możemy, więc słuchajcie, ulepszamy sobie Shelly i teraz słuchajcie, moja siostra może sobie, jak widzicie, trafiać Star Powery do Shelly, więc serio kozacko. Dobra, zobaczmy, co my tutaj już mamy. No trafiliśmy, jak widzicie, nową postać, którą w sumie też możemy sobie już ulepszyć, więc dobra, no trafiliśmy również gadżet do Tika i teraz kto odbiera? Chyba ty, chociaż dobra, ja ci już to szybko kliknę i w sumie wiesz co, może odbierzmy sobie to po prostu do najnowszej postaci, tak, do Max, tutaj już mi podpowiadasz. Dobra, więc sobie odbierz to, dobra, pomijam to, no dobra, teraz w sumie to, nie wiem, ty sobie teraz otwórz, dobra, możesz ty sobie teraz otworzyć, więc dobra, klikaj. Punkty do Franka, dawaj, klikaj szybciutko. Punkty do Piper, dobra, klikaj dalej. No i dobra, teraz ja, Big Box. Dobra, i monety, punkty do El Primo, punkty do Karla i świeci się jedynka. Zobacz, zauważ, że świeci się jedynka i teraz oznacza to, że będzie, no po prostu coś ciekawego. Więc klikamy i uwaga, wow, gadżet do Bo, który jest serio przekozakiem. To jest przekozacki gadżet, więc jak ktoś go nie ma, no to polecam. Działa on tak, że Bo ustawia totem doładowujący super atak dla niego i dla wszystkich sojuszników w polu działania, więc serio, ten gadżet mega, mega jest przydatny. I teraz dawaj, ty klikasz Megaboxa, więc no najlepsza skrzynka w grze aktualnie. No i dobra, dawaj, klikaj. Punkty do Barleya, dobra, dawaj dalej. Punkty do Mortisa, dalej, dawaj. No klikaj, punkty do Penny, Dawaj, klikaj dalej. Punkty do Colta, klikaj dalej, szybciutko, żeby nie przedłużać niepotrzebnie. Punkty do El Primo. No i dobra, i teraz ja odbieram, co tutaj mamy 100 monet, więc nic ciekawego. Dobra, i otwieraj. Ostatnia nagroda w tym odcinku, Big Box. Uwaga, trzymajcie kciuki. No i uwaga, punkty do Pam, punkty do... No dawaj, klikaj, punkty do Rosy i klikaj dalej, ostatnie punkciki i punkty do Penny. Więc dobra, w tej skrzynce to na tyle. A więc słuchajcie, serio, ten odcinek był nagrywany na szybko, bo niezbyt mamy czas teraz. A więc słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, bo serio, nowa postać, gadżet, przekozak. Zobaczmy sobie, czy tutaj możemy jeszcze kogoś... W sumie to dwa gadżety, ej, dwa gadżety aż. Dobra, ulepszymy sobie jeszcze Max. Więc dobra, klikamy ulepszenie Max. Mamy, znaczy moja siostra w sumie ma ją już na trzeciej mocy, więc serio, mega fajny odcinek, zostawcie oczywiście łapkę w górę, którą tutaj pokazuje wam Kruk. Serio, to jest dobra porada tutaj, on wam tutaj mówi, co macie zrobić. No i słuchajcie, to już na tyle w dzisiejszym odcinku, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i oczywiście, jak już mówiłem wcześniej, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o subskrypcji również nie zapomnijcie. No i co? Napiszcie w komentarzu siostra, bo dzisiaj był odcinek z moją siostrą, a ja przypnę wam serduszko, więc myślę, że warto tak napisać. No i co? Nie przedłużając, to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!